Dzień dobry, witamy w nowym odcinku.
O, Bailey.
<laughs> Już Beli jest. Ja już tu naszykowałem wszystko. Znowu inspekcja, ale przeszła pomyślnie. Yy, Sina, no tu widzę sporo ryżu. Żeby nie było, że się czegoś domyślam, no. <laughs> Dobra, ja przygotowałem. Mama, pani mama wyłączyła tą lodówkę, czy tą chłodziarkę, jak to woli. Bo yy, kasiory dużo kosztuje podobno. Znaczy dwadzieścia pięć dolarów miesięcznie. Dobra, gdzie jest? A, tu chodzi, zobaczcie. Tylko cień widać. Chodź tu. A nie, to ktoś inny. Beli tu. Jezus. Się nie doliczę niedługo tego, tych kotów. Dobra. Jedno leży. Się schodzą, bo słyszą. Talerzyki to się schodzą. Chodź. Ktokolwiek tam jest. No chodź. Kto to? Kto to jest? No to, no cześć. No chodź, jest ryba, chodź. Chodź, jest rybka, chodź. Dobra. Zobacz, jaka żabka w domu. No po rybkach to już nie zostało nic. Wszystko wyjedzone. No i dobrze, dobra, lecimy. Sina, yeah. We going, yeah?
Yeah.
Ja zabrałem trochę tutaj, no tam przypraw i tak dalej, no bo potrzebuję do... Do czego? Do koziny. Także kurczak jest gorąco. Także spitalamy jakoś. Klimatyzację w motorku trzeba założyć albo coś. O, jeden po płocie, drugi gdzieś. No tu mają raj tak naprawdę. You think I can put somewhere? No. Dobra. Le... No ja...
To
Tak, i że ten...
Czekaj, manang. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. No co? Było w lodzie. Pan, ja kazałem panu, żeby to odciął. Ale też mi zostawił to. Mi to niepotrzebne. Także, no, nie zdążyliśmy pokazać. Jeszcze troszkę widać, że było w lodzie. Także wszystko jest czyszczone. Pięknie, ja tylko obetnę teraz to, co... No to trzeba obciąć. Zamarynujemy. I... I działamy. Czyli to nam niepotrzebne. To nam niepotrzebne. Tutaj nam niepotrzebne też.
Tu nam niepotrzebny ten kawał. Z... Troszkę jest potrzebny, żeby się nie, powiedzmy, żeby się nie spaliło, ale to nie. To też nam niepotrzebne. Tak to chyba już jest ok. To jeszcze wytnę. Dobra, i jedna sztuka jest gotowa, kawał. Mięcha. Opa! Idzie tu. Tutaj. No to może i może być. Ten kawałek jakiś ładniejszy. Tu mogę wyciąć tego tłuszczu sporo. Ja wiem, że tłuszcz zdrowy, ale co za dużo. To niezdrowo. No dobra, i chyba ten kawałek jest po pierwsze większy, po drugie po drugie ładniejszy, ale nie da się rady dwa naraz zrobić, więc więc co dodaję? Dodaję, tu mam kminek arabski, tu mam sól kamienną. Dodam trochę soli. W sumie to bym mógł ją delikatnie, o, skorzystam sobie. Kłodawska. Czekajcie, bo hałasuje trochę. O. Dobra, ja to zaczynam, bo mam nowego kameramena, <laughs> także muszę trochę wytłumaczyć. Ja tu zaczynam, obsypuję solą, obsypuję kminkiem arabskim, obsypuję papryką. Tam już jest chili przygotowane, jest marchewka przygotowana, jest kapusta też, która będzie pod, żeby się no nie przypaliło po prostu. No i teraz tak, jak chcesz do góry, to do góry, jak chcesz na dół, to tym gwoździkiem na dół.
No dobra.
Leci? Raz, dwa, trzy, leci?
Leci.
Dobra. E, co, zamarynowane, ja wiem, że wygląda to, że się prawie nie mieszczą, bo prawie się nie mieszczą te rzeczy, dlatego nie dokładam więcej. E, Chciałem się też pokazać, bo jutro będzie zmienione naczynie do pieczenia. Co do czosnku, też na razie nie dokładam. Dlaczego? Dlatego, że się będzie piekło około dwóch i pół do trzech godzin. Powoli, więc ten czosnek odda swoje, nie ma problemu, a te rzeczy już mogą sobie być, o jak na przykład te chili, gdzie tam mi wypadło z boku. Będzie wyłożone dno kapustą, żeby się nie przypaliło. No i miejmy nadzieję, że będzie pyszne. No. Co dodałem? Sól, papryka, odrobinę kurkuminy, odrobinę kminku arabskiego i to wszystko. No i, i te warzywa, które tutaj są. I to wszystko. Jutro będą ziemniaki zrobione. Ja się tutaj zapytałem, jak... I wyszło na to, że dwa sposoby będą zrobione. Czyli, czyli zobaczycie jutro, jak będzie zrobione. E, także, no co, no teraz zakrywamy to folią y, spożywczą. Masz, tak? No, zakrywamy folią spożywczą. Do jutra sobie czeka. I jutro przekładamy do innego naczynia. Nawet może dokupię jeszcze ze dwie główki czosnku, bo e, ja na przykład czosnek lubię, ty chyba też.
Owszem.
No, to i, i zdrowy przy okazji jest i tak dalej, więc kończymy to ujęcie. Widzimy się jutro, y, przynajmniej z baraniną. Gdzie baranina? Koziną, no. <laughs> Baranina miała być, no. No dobra. Fajnie. No dobrze, ja się pożegnałem e, tutaj z Kubą. Jadę z panem w stronę domu wreszcie. Zamarynowane, za tam wszystko zrobione. I co? No i jutro powrót i, i uczta. Okej, sir, take the new bridge, okay? Poczekajcie, bo nie wiem, czy mnie pan... Can you take the new bridge? New bridge? Yeah, the, the. Nowy most tam, no bo to szybciej, a jak mnie będzie wiózł tam... Znaczy cena jest ta sama, ale no także robię przysługę tutaj panu. Dobra, ja to znowu Win. Win, what you buying? Oj, oj, oj.
The crab, small crab. You see that? I eat it. I you will look.
Yeah, you eat. Śnan?
Mm.
<laughs> Win mówi, że śnan, ale...
Mm.
No, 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 no. I'm full. <laughs> I'm okay.
Mm, បងហ៎
No to.
ខ្លាចចាំមើល
Ja, ja podziękuję, ja na arbuzy raczej teraz.
Dobra. Czekajcie, bo nie mogę. A, dobra, jest. Idę z tego słońca, bo niemożliwie się zrobiło już gorąco. Ale już tak nie przesadzam. Chyba do fryzjera znowu trzeba iść. Na pałkę się oprzeć. <clears throat> No dobrze. No dobrze, znowu włączony odcinek, ale już tak musi być. Znaczy musi być, no chwilowo. Także ja biorę plecak, jest laptop. A niestety film będę, znaczy niestety, no, no może niestety, film będę składał <laughs> do przy kozie, do, bo, no bo inaczej się nie da, więc lecę. A jeszcze mam zlecenie. Jeszcze mam zlecenie tutaj i to bardzo poważne od pana Michała Chemika. Muszę coś zakupić, także najpierw jadę. Zobaczcie, jak pochmurno, coś? Nie? Coś się dzieje. Bandyty. Eee, no ale w sumie to dobrze, to nie będzie tak ten, świe-, no i tak dalej. W głowę. No właśnie co do głowy, zobaczcie. Bo aż nie uwierzę. Żeby nie było, że oszukuję. Coś tam pan, no, niesie na głowie, no. No dobra. No widzicie? <laughs> Coś tu musi być. Dobra, lecę, bo mówię, mam zlecenie, klapki. Tego nie biorę, tego nie biorę. Plecak, mam chyba wszystko. No to jak to ja? Kamerę mam, bo trzymam i nagrywam, więc mam telefon. Dobra, chyba wszystko mam. Jak, no, <laughs> najwyżej będę drablował z powrotem przez całe miasto. No. Dobrze, do zobaczenia niebawem. Zac-, zaraz się zacznie przygotowywanie wszystkiego. No dobra, hej, hello. No dobra, teraz jak widać, e, jak student <laughs> z plecaczkiem, z, z tym. No w każdym razie widzicie też, że jadę w inną stronę, czyli tam. No bo to jest zlecenie. A potem jadę, a potem jadę tam. No, także sobie jeżdżę, no. W lewo i w prawo. E, do usłyszenia. No widzicie? A ten co? Chce pojechać, ale kobyłki nie, nie ten? Where? Czekajcie, to jest... Nie ma tak prosto, jakby się wydawało. Eee, tu? Co mi chce kupić? Auto?
Nie no, aż nie wierzę. Yy, dobra, może tu. Nie no, tu knajpka jakaś. A, dobra, Mel, chyba tutaj. Jezu. Pomyślałem, że już auto chcę kupić. A, to tutaj, dobra. No to zobaczcie. Jakieś tranzystory. I w ogóle nie wiadomo co. Idę tam, mistrzu jest sam, to się zapytam, czy ma to. Czy ma to co. Ja nie wiem, bo jakoś nie zwraca na mnie uwagi. No dobra, jak nie zwraca, to muszę poczekać. Aż ktoś zwróci. No dobra. No, to takie coś mam kupić. To, to ja już się spodziewam, co tam Michał, że tak powiem, kombinuje. No ale dobra, dobra, bez śmichów chichów. Czekam teraz, bo yy, nie wiem, ile mam tego kupić, bo nie napisał. Czy jedną sztukę, czy ile. Także zobaczymy. Dobra, trzy musiałem kupić te. A, tam mam motorek. Trzy te. Cokolwiek to jest, to... To, to... Nowy Jork, L A i tam coś jeszcze. Od razu mówię, że to żart, żeby tam ktoś nie ten. Bo człowiek już pożartować w tych czasach nie może. Dobra, jadę, bo przecież wszyscy obowiązki, wszystkie na mojej głowie teraz. Hello. Sina, are you going for the B or me or...
No, I working. I work.
No dobra. Postaram się coś przynieść dla Siny. Jak zostanę jakiś tam ten. Okay, I try to give, bring something for you, okay? Little bit this, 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 okay?
Okay.
Dobra.
Dobra.
No, dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
I do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Zobaczcie, dzisiaj ma być jedzenie, a tu jeszcze y, Kuba, no y, zwany Stekiem, no bo jednak wie, większość ludzi ci zna ciebie jako Steku. To jest zamarynowana rzecz. To jest brytwanna, która za chwilę się zapełni. No i co? No i pokażemy dalej. To jest kapucha, to są ziemniaki, zaraz też je podgotujemy. Jednak będzie jedna wersja, no bo tak doradziłeś.
No wygodniej, bo to wiesz, podgotować, opiec i już.
No, także zabieram się do roboty i, i tyle.
Czy tam podsmażyć. Tylko zjedz.
Bo jeszcze muszę zjeść tą kaczkę.
Tak.
A dopiero co, znaczy niedługo będzie jedzenie, no.
Wiesz, ja już walczę z nią dwa dni. Ostatnia ćwiartka twoja.
Ja jeszcze dokupiłem tutaj E, żeby podlać tą kozinę, więc no, to się podleje. Dobra, będziemy nagrywać jak e, będziemy robić, czyli za chwilę.
Jak progres będzie.
Jak progres, tak. Dobra, witam ponownie. Zaczynamy. Zaczynamy, nie ma co. Kameraman jest nie, jeszcze niewykształcony, ale daje radę. No co, obmywamy ziemniaczki, które są kupione. Ja już nie będę tutaj z nożem jakoś, jak widać są ok. Można.
Zostaw robaki, będzie lepiej smakowało z robalami.
Tak, paluchem można delikatnie. O, tu muszę jednak odrobinę, bo jest, bo był tam, coś mu się nie wyszło w życiu. Tu też jest odrobinę, to też odkroję.
Fascynujące ujęcie na mycie ziemniaków.
No, wiesz, yy, powinno się takie rzeczy robić, no bo kto wie, kto tam paluchy wkładał. Kolejny, też odkroję tu odrobinę. Następny. Następny. I nie wiem teraz, ja myślę, że te większe na pół podzielić, nie?
No w ogóle, wiesz, na jakieś takie kąski, już takie docelowe bym to zrobił. Szybciej się obgotują, a potem się je obsmaży i już.
No dobra, no, czyli myślisz, że na kąski?
No masz tam dechę, to ci będzie wygodniej.
A, tam to można zrobić tak też. Pach, pach. I na kąski, tak?
No tak, a później to się ładnie obsmaży i ten.
Czyli tego zrobimy wzdłuż.
Na krokodylim tłuszczu.
Ciach, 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 ciach.
O, proszę Państwa, mistrz patelni Złota Wara.
A ty masz wreszcie dobry nóż, bo pamiętam wcześniej...
No, z, z Polski sobie go przywiozłem, chłopie.
No, bo pamiętam, że wcześniej to tak, tak było trochę nie tego.
<laughs> Ten po, na ostrzeniu trzyma dobry tydzień, a ten, co miałem tutejszy, to codziennie go mogłem.
No to wiesz, o stal chodzi, nie?
A to jeszcze go w Anglii kupiłem, proszę Ciebie.
Ja mam też, znaczy...
I to nie był najtańszy, uwierz mi. Owszem, nie najdroższy, ale to już, to już taki był za, za konkretne pieniądze kupiony.
Wiesz co, ja, ja, ja powiem to tak, że
I, i ten nóż ma z piętnaście lat.
jest wygoda, to prawda, ale tak naprawdę wszystko można zrobić każdym nożem. No tylko, że łatwiej jest zrobić takim nożem trochę już, trochę lepszym, nie?
No wiesz, no...
Ale wiesz, jak to mówią, ten, kto nie umie pływać, to, yy, to mówi, że woda za rzadka, nie?
No tak, to tam złej baletnicy.
Ale wygoda jest, faktycznie. No dobra. A, jeszcze tutaj został jeden.
Jak to mówią też, złej baletnicy rąbek u spódnicy przeszkadza.
Czyli... <laughs> No, no właśnie, no właśnie.
Wiesz, jak ktoś nie umie jeździć małym Fiatem, to Ferrari też se nie poradzi.
Dobra.
To...
Też nie poradzę.
<laughs> Tym bardziej. <laughs>
Dobra, zrobiliśmy, są ziemniaczki e, przygotowane, zalewamy wodą, e, solimy,
Solimy i się bierzemy za inne rzeczy.
a i się bierzemy za inne rzeczy, dokładnie.
Dobra.
No i co, tu czeka, tu już przygotowane liście są, jest też przygotowane coś, co podleję. Podleję oczywiście, a, bo jeszcze nie, nie pokazałem, to jest specjalna taka kratka, że nie przylega. I w, tak czy inaczej właśnie o to to chodzi, że teraz podleję odrobiną, nie bójmy się, nie bójmy się, podlejmy, o, powiedzmy tyle, czyli ja wiem, lampkę. Lampkę, e, teraz będziemy układać to, co trzeba układać. E, to i tak wszystko się odparuje, e, bo się będzie długo robiło, więc no zaczynamy układać dalej. No i co, jeszcze mamy tutaj mm, od pana Kuby yy, wywar z kaczki.
No jest sos spod pieczenia kaczki.
Tak, także dodamy.
On był w lodówce, dlatego taki gęsty.
Nie ma co się obawiać, że to się wszystko i tak e, roz, roz, jakby to powiedzieć, rozłoży na wszystko. Nie ma co się obawiać, że ręką, bo to i tak będzie robiło się około trzech godzin, e, także wszystko będzie miło.
No.
A teraz e, przekładamy rzeczy.
Co? Przekładanie.
Ja bym jeszcze trochę dał. O, tutaj mam miejsce na czosneczek. Tutaj mam miejsce też. Tu mam miejsce też. Tu mam też. No i co? I oby się zmieściły. To są bysiory jednak, wychodzi na to. Czekaj, muszę to jakoś... Dobra, już wiem jak. Tak to zrobię. O.
No i na przemian je.
Da się to jakoś zrobić? Da. Dało się.
Kiedyś w pracy w Polsce miałem takiego majstra i on mówił, że jak...
Czekajcie. Może tak będzie lepiej.
I ten, ten majster mówił, że jak cór, ja, że jak matce weszło, to i córce wejdzie. To także się zmieści, zmieści.
<laughs> No to, to, to dobry majster.
Oj, bardzo dobry.
<laughs> Jest cebula, jest chili. To wszystko też w, w, wleję. No myślę, że powinno być ok. Myślę, że powinno być ok. Poczekaj, najpierw poupycham te większe cząstki.
Wiesz co, dużo tego jest. No sześć kilo w końcu, nie?
O, jest.
Tam bez, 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 bez troszeczkę. No i co? I wlewamy to, co, co było wczoraj zrobione.
I zalej to. I zaraz się zrobi pakunek szczęścia.
Dobra. Moim zdaniem gotowe. No tu troszkę wystaje, ale...
A to się zawinie.
O, dobra, już to się i tak skurczy, no bo przy, przy wiadomo, przy gotowaniu się, yy, przy pieczeniu się skurczy.
To się zawinie. No.
Wyszło. Jest i chili. Odłożę, żeby chili się nie paliło, to odłożę tak po boku, bo to chodzi o to, żeby dało ten swój...
No wiesz, to i tak to zaraz zawiniemy, więc się nie spali, o, chyba że...
Tak, tak. No ale potem i ostatnie te pół godziny będzie bez, więc o to mi chodzi.
Aha. Będzie bez. No.
Dobra, myję ręce, którymi kręcę. Potrzebujemy teraz tak, jak pa- dobrze pamiętacie, zawsze e, papier, zresztą ty, Kuba, też to robisz, czyli papier y, pergaminowy, a potem dopiero folia.
Na piekarniku.
A, jest na piekarniku, no widzicie. Wszystko jest przygotowane. Trochę za duży, mogę go zmniejszyć?
Tak, no se tam go potnij, utnij, jak ci tam pasuje.
Dobra. Dobrze, myślę, że tyle wystarczy. Dlaczego to robię? Po pierwsze, lepiej się upiecze, po drugie, nie ma kontaktu z aluminium jedzenie. No i tak mnie też nauczono kiedyś i, i tego się stosuje.
A po folię aluminiową to ja muszę iść. <laughs> Także...
Aha, dobra. Dobra, to ja muszę teraz y, przekierować tutaj. Y, Kameraman musi odejść na chwilę. No, mniej więcej tak. No i co? Do piekarnika. Trzy godziny poczekać i powinno być pycha. No zobaczymy, jak to będzie.
Dobra.
No i co?
Zawija jak sreberka.
Ważne, moim zdaniem, żeby było dociśnięte. Żeby te, żeby...
Tak, bo wtedy cyrkulacja jest.
Tak, to po pierwsze, a po drugie ten cały aromat nie ucieka. Zostaje w jedzeniu. Więc ważne.
Paruje do góry i z powrotem opada na dół. Wszystko.
Także dobrze docisnąć. Oczywiście z, tam z wyczuciem, no bo wiadomo. Ja jeszcze, bo folia twoja, ja lubię zrobić na trzy, czyli to, to, a jeszcze tu, żeby...
No to zrób. No to już.
No jeszcze robię jeszcze jedno.
I wtedy już nic nie ucieka, czyli cały aromat zostaje w jedzonku. Także za chwileczkę mamy trochę spokoju. Czyli tak, są trzy warstwy. Jedna, druga, trzecia. Czyli nie ma gdzie uciec nic. No dobrze, tak jak widzicie, ja już od paru godzin jestem u Kuby yy, w Steku. No, Kuba, no więcej osób cię zna jako Steku niż, niż Kuba. No. Także wybacz. No i co? I, i składam odcinek. Znowu będzie łączony następny. A może nie, a może jednak się uda coś zrobić. Piecze się. Jeszcze długo czasu zostało, żeby się dopiekło. Więc mam nadzieję, że wyjdzie pyszne. Czekamy na gości. No i, i co? I do zobaczenia potem. Dziękuję za wszystko, dziękuję za live'a. Jeśli są jakieś pytania, to proszę no, pisać na maila. Do zobaczenia niebawem, czyli w nowym odcinku. Pa!
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.